Siemanko widzowie, witajcie w nowym odcinku z nowej gry, nie wiem, co to jest za gra. To jest gra Przetrwaj w sklepie. Byłoby mi bardzo miło, jeżeli byście zostawili subskrypcję oraz dzwoneczkę, łapeczkę w górę też, jeżeli byście udostępnili ten film dalej, to też by było bajlando, z góry każdemu dziękuję. A tak, my wchodzimy do sklepu, nie wiem, co tu się dzieje totalnie, ale tak. A tutaj jest sklep, okej, idziemy. Halo? O, dzień dobry. Dobra. Okej, co jest grane? What? Okej. Jesteśmy w jakimś totalnie dziwnym miejscu. W sklepie jesteśmy. Okej. Christmas event, coś tam, coś tam. Wydarzenie Boże Narodzenia, poczekaj, aż święty Mikołaj przyjdzie, aby otworzyć prezenty. Okej. To gdzie mam czekać? Gdzie mam czekać? Halo? Ty gdzie mam czekać? Bo ja nie wiem. Hamburger. Mamy dzień pierwszy, nie wiem. Mogę to... O. O, mam hamburger, dobra. Mamy hamburgera. Weźmy pićku. Dobra, mamy Bloxy, z tego co wiem. Bloxy, tak, chyba to jest tak napisane. A. Nie, super. Czy to mogę za darmo wziąć? Uuu, ciekawe, ciekawe. Ciekawie, dobra. Okej, odkładamy to i idziemy. O, mogę to włączyć? Chyba nie mogę. Okej. Dobra. Ile żarcia, bierzemy wszystko. Wszystko bierzemy. Proszę bardzo, Bloxy bierzemy. Czy jest tu jeszcze jakieś żarcie? Nie ma, dobra. Mamy już full tego jedzenia. Także idziemy teraz tutaj. Co się dzieje, ale lagi. Dobra, nie mam tutaj jakiegoś automatu. Nie, to jest jakiś niewidzialny automat, czy co? Okej, dobra. O, hot dog, hot dog, hot dog. Dwa hot dogi? Chyba tak. Jeden hot dog czy dwa hot dogi? Zobaczymy zaraz. Bo nie wiem czemu... Hot dog, czemu ciebie nie mogę podnieść? What? Okej, nie wiem. Hot dog się popsuł. Podnieść. Mogę to podnieść? Wow! My możemy rzeczy przenosić. Bierzemy bałwana, widzowie, ze sobą. Bierzemy bałwana ze sobą.
Bierzemy bałwana. I bałwana, o tutaj będzie nasze miejsce. Tutaj bałwana postawimy. Pyk. Okej, bałwan. A, mogę cię do góry przenieść? Jak jest do góry? O tak chyba. Można, tak? O, dobra. Widzowie, tutaj nam będzie... No, źle znowu postawiłem go. Tutaj będzie bałwan. Dobra, okej. Widzowie, tutaj będzie nasze miejsce... O. Dzień się skończył. O. Ja miałem się chować. Chyba to tak działa jak 99 nocy w lesie, więc może lepiej wejdę tutaj. Nie wiem, czy ja mam się bać czegoś, czy nie. Pierwszy raz gram w tą grę i to na odcinku jeszcze. Okej. Nie wiem, czy gdzieś wchodzić. Mam wziąć mojego bałwana, widzowie, jak myślicie? Jak myślicie, mam wziąć mojego bałwana? Nie wiem. Dobra, biorę latarkę. A bo ja mam latarkę włączoną. Dobra. Okej. Mam mało energii. Okej. Bloxy? Nie. Hamburger? Nie, okej. Dobra, co wziąć? No, nie wiem, widzowie. To jest pierwszy mój odcinek z tego w ogóle. Dobra. Gdzie to jest? Znaczy, coś tu jest w ogóle, czy tu nie ma nic? Bo jakby, no, jesteś głodny, okej. Okej, spokojnie, spokojnie, hamburger. A, co tak mało daje? Co ja mam? No czemu to tak mało energii? Okej. Teraz wiem, że... A! Co to było? Okej, idziemy po żarcie. Zjem sobie hamburgera. I Bloxy też wypiję. O, czy ludzie mogą mnie zauważyć, czy nie? Mam takie pytanie jedno. Nie wiem, co to jest w ogóle. Nie wiem, co to jest. No, mogę Bloxy? Czy ja jestem gdzieś na jakimś zapleczu? Dobra, a mogę to brać, okej. A to są jakieś paczuszki. Nie wiem, co mogę z tym zrobić. G to jest upuść. Nie wiem, co to jest. Dobra, amunicję mamy. Ja biorę jedzenie na razie tylko. Nie wiem, co tu będzie mnie czekać, więc amunicję może wezmę. Nie wiem, czemu w sklepie jest amunicja. To trochę dziwne. Bierzemy bałwana ze sobą. Chodź, bałwanie.
Bierzemy bałwana. Poczekajcie, czy ja... Czy, no... <laughs> Czy ja mogę to wziąć? Mogę to... Okej. Okej, idę robić sobie chałupę, widzowie. Idę robić sobie chałupę. Idziemy robić chałupę, widzowie. Pyk. Okej. A mogę to... R, aby obrócić, okej. Dobra, dzięki. No what? Nie, dobra. Co, ja... No. Nie, no. Serio? R. No ale czemu to jest do góry nogami? Jakby... Przepraszam, ale... Okej. O. No, chyba git, nie? Chyba dobrze jest. Nie, no dobrze jest, nie? Można usiąść, fajnie. Ej, dobra, ale czy mogę lampę wziąć? Mogę lampę wziąć? Okej. Widzowie, robimy diskotekę. Proszę bardzo, patrzcie na to. O nie, zaraz nam dzień się kończy. Zamontujemy tutaj wszystko. Dobra, wchodzę na mój telewizor. Musimy sobie to ogarnąć. Słuchajcie, półki wezmę. I dam półki tutaj. O, daj, daj te półki. Słuchajcie. O, no nie, nie, było. O. Okej, dobra, dobra, mamy półki. Musimy, wiecie, taki mini parkour, mini parkour. Tutaj będziemy na telewizorze. Nie wiem, czy ja mam się czegoś bać, widzowie, czy nie. No ale okej, mamy lampę na środku. To wiem. Tutaj sobie zrobimy coś może. Okej, dobra. No ogólnie napiszcie, czy chcecie więcej filmików z tej gry, bo ja nie wiem, co to było za krótkofalówka jakaś. Okej. Nie wiem, dziwne dźwięki są w nocy, okej. Ale widzowie, napiszcie, czy wy chcecie z tej gry, bo ja pierwszy raz w to gram. Ja nie wiem, mam noc drugą. O! Ups, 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 wejdź na to. Wejdź. Okej. Dobra, jesteśmy bezpieczni. Piszcie, czy wy chcecie z tego więcej, bo ja nie wiem, widzowie. Ale okej, zaraz nocka nam minie i ja zaraz będę kończyć odcinek. Tutaj już zaraz będzie dzień. Nie wiem, czy ja mam tu się chować, widzowie, czy jest jakiś jeleń, czy coś. Tak jak w 99 nocy w lesie. No, totalnie nie wiem.
Napiszcie w komentarzu, jak wy w to kiedyś graliście. Bo ja nie wiem, co tu się robi. No nie wiem, czy mogę. O, energia. Spadła mi, to sobie zjem Bloxy i okej. Dobra, widzowie, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę też, jeżeli byście udostępnili tam film dalej, to też by było bailando z góry. Każdemu dziękuję. Ja będę w to grać, jak będziecie chcieli, to będę z tego nagrywać. Czy balon da się podnieść? Nie da się. Dobra, widzowie, zostawcie suba, ja się z wami żegnam, także cześć. Także ja już wezmę sobie Bloxy, także cześć, na razie i pa.